Hej, jestem gotowy.
Powtórzyliśmy badania. Nie masz kiły.
Uff. I co najważniejsze, nie mam H I V. Wczoraj jak pani do mnie dzwoniła, miałem wszystkie objawy. Ból głowy, nudności, jakieś problemy żołądkowe.
A teraz już wiesz, że zamiast przekopywać niepotwierdzone informacje w internecie, wystarczy po prostu się przebadać.
Ma pani rację, ale z tego całego stresu o niczym innym nie mogłem myśleć.
Ja wiem, że większość osób kojarzy choroby przenoszone drogą płciową tylko z H I V, ale istnieją inne, równie niebezpieczne, na przykład wirusowe zapalenie wątroby.
Czytałem o tym, że przede wszystkim wariant B i C jest najgroźniejszy.
Dokładnie, tym bardziej, że większość chorób przebiega bezobjawowo. Jednak coś mądrego przeczytałeś w tym internecie.
Aż się seksu odechciewa, jak się czyta o tych chorobach wszystkich.
Słuchaj, seks to naturalna potrzeba, tylko trzeba robić to z głową i się zabezpieczać.
Racja. Bardzo pani za wszystko dziękuję. Będę już lecieć.
Pamiętaj, żeby za trzy miesiące powtórzyć badania na H I V. Dopiero po takim czasie od ostatniej ryzykownej sytuacji możesz mieć pewność, że jesteś zdrowy.
Dobrze, tak zrobię. Do widzenia, dziękuję. O, cześć. Muszę ci coś powiedzieć.
No.
Co prawda cały czas muszę zachowywać wstrzemięźliwość, ale powtórzyłem badania i wszystko jest dobrze.
Wow, gratuluję.
Myślałem, że się ucieszysz.
Mam się cieszyć z tego, że w tym samym czasie kręciłeś ze mną i spałeś z innymi?
Yy, przepraszam, ale to ty się ze mną przespałaś, kiedy miałaś chłopaka.
Hello! Chcesz coś ze sklepu?
Ale to ty za mną cały czas latałeś i <laughs> ciągle się narzucałeś.
Ja się narzucałem, jeszcze może usłyszę, że zmusiłem cię do czegoś, hipokrytka.
Wow. Teraz wychodzi, jaki jesteś miły i kulturalny.
Każdy ma gdzieś swoje granice, a ty skoro nie chciałaś być ze mną, trzeba było nie zaczynać.
Dobra, słuchajcie, odcinek o People Pleaser właśnie się renderuje, ale nie mamy żadnego nowego tematu, więc Kuba?
Może o tym, jak przygotować się do pierwszej randki.
Okej, pierwsza randka jest spoko. A Michał, masz coś może?
Infekcje i choroby przenoszone drogą płciową.
Okej. S T I mi się podoba. Możemy zrobić, Kasia, co o tym myślisz?
Ja jestem za pierwszą randką.
Czyli mamy remis. Bardzo jesteś zajęta?
E, wchodźcie, wchodźcie. Właśnie przeglądałam ostatni odcinek i widzę, że średnio się ogląda.
Wciąż próbujemy rozgryźć algorytm YouTube'a.
Może musicie wybierać lepsze tematy.
No właśnie w tej sprawie.
Wybieramy między S T I-sami a pierwszą randką.
Pierwsza randka. Najlepiej za wiele od niej nie oczekiwać. Temat dobry, ale na razie zróbcie te choroby i skonsultujcie to koniecznie z jakimś lekarzem.
Dobra. Chyba nawet mam kogoś, kto mógłby nam pomóc.
No dobra, to wszystko, bo jestem zajęta.
Dobra. Dzięki. Spadamy.
Dobra.
Mm. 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 To było spoko. Masz bardzo zwinny język.
To nie język, tylko technika.
A powiedz mi, czy podczas seksu oralnego to się można czymś zarazić?
Cóż za romantyzm.
Ej, od początku ci mówiłam, o czym chcę rozmawiać.
No tak, tak, oczywiście. Tak więc wracając do rozmowy i odpowiadając na twoje pytanie, jak najbardziej podczas seksu oralnego może dojść do zakażenia. Ryzyko może nie jest tak duże jak podczas seksu waginalnego czy analnego, ale dalej jest.
No, a można też złapać H I V albo rzeżączkę?
No i kiłę, chlamydię czy opryszczkę pospolitą, wiele innych. A jeśli mamy jakąś ranę y, błony śluzowej w jamie ustnej, to ryzyko wzrasta.
No to co zrobić, żeby niczym się nie zarazić?
Po pierwsze to wiedzieć, z kim go uprawiamy. Ty mi powiedziałeś, że jesteś zdrowa, a ja ci zaufałem.
No tak, w sumie to prawda.
A po drugie, jeśli mamy jakąś ranę w jamie ustnej otwartą, to powinniśmy się jednak powstrzymać i nie być dawcami seksu oralnego. Zabezpieczają nas też prezerwatywy czy maseczki e, oralne, to, ale to zależy już, jakich narządów dotyczy seks oralny. <laughs>
Ale w sumie, no dobra, okej. W tych obu przypadkach prezerwatywa jest spoko. Możesz ją założyć na penisa, ale w sumie możesz ją też przeciąć wzdłuż i założyć na wargi sromowe i łechtaczkę.
No, a jeśli jesteśmy aktywni seksualnie, to niezależnie od zaufania zaleca się profilaktyczne badania.
Okej.
Um, mama. Dobra, ubieraj koszulkę. Szybciej.
Hej!
Cześć, mamo.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Nie mówiłaś, że będziesz mieć gościa.
Ja pomagam Sandrze przy tym kanale o edukacji seksualnej.
E, o edukacji seksualnej, a to nie miał być kanał o dojrzewaniu?
Nie no, jakby dojrzewanie jest no, jednym z elementów.
No, tak.
No to cóż, no, no to z chęcią sobie w końcu obejrzę ten kanał. Poczekaj, aż się ojciec o tym dowie.
Ale o czym? Przecież tam nie ma nic złego. Ludziom brakuje edukacji seksualnej, a my im ją tylko dostarczamy.
Ale po co to robić? Po co tak seksualizować młodzież?
Mamo, ale skończ z tym swoimi argumentami o seksualizacji młodzieży. Przecież to jest jakiś bullshit. Przecież właściwa edukacja seksualna nawet może opóźnić wiek jej inicjacji. Lepiej, żeby młodzi mieli wiarygodne źródło informacji, skoro w szkole praktycznie w ogóle tego nie mają. No a z rodzicami też nie bardzo mogą o tym porozmawiać.
Czy ty, przepraszam, pijesz do nas?
Może tak? Bo chyba zapomniałaś, jak ty i ojciec byliście młodzi.
Tak, tylko że z nami nikt na ten temat nie rozmawiał i proszę, i jakoś dorośliśmy.
To chyba zapomniałaś, że jak się dziecku czegoś zabrania, to ono jeszcze bardziej chce to zrobić.
Słuchaj, wystarczy, dobrze? Ja nie chcę, żebyś się tym więcej interesowała i nie będziesz chodzić na te praktyki.
Że co, proszę?
Że to, że ci zabraniam. A jak ojciec wróci z delegacji, to tylko ci to powtórzy.
Przytulnie tu masz.
Dzięki. Chcesz się czegoś napić?
Nie, dzięki. Może się pocałujemy?
Pe- pewnie.
You're lying next to me with heavy eyes while I shiver inside with a heavy heart. I know what I've done, and I'm too afraid to let it go. If I could, I would turn back time. If I could, I would take it all back if I could. I would bring back all the memories, not just only in my dreams. Oh, if I could.
Szkoda, że tak długo z tym zwlekaliśmy.
Ale jeszcze się udało. Ła!